Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jesteśmy chwilę po ogłoszeniu wyników w różnych konkursach, między innymi konkursu architektury ceglanej. Co pan sądzi o tegorocznej edycji, o poziomie? Czy jest coś, co pana zaskoczyło w tej edycji?
Ja myślę, że w ogóle wszystkie trzy edycje, bo to jest trzecia edycja, pokazują i, na, i uczą studentów, czyli naszych uczestników tego konkursu operowania materiałem ceramicznym i to jest chyba największa wartość tego konkursu. A prace, które tutaj widzieliśmy, ich, ich no, fantastyczne pomysły, które no, takiemu dojrzałemu architektowi być może nie przyszłyby do głowy, ale, ale studenci są po to, żeby, żeby marzyć i żeby tworzyć rzeczy, które być może byłyby nawet trudne do zrealizowania. Pokazują, jak świetnie ten materiał nadaje się do tego, aby nim operować i tworzyć.
Często mówią, że zaskoczyło ich to, że cegła może mieć tak elastyczne zastosowanie, że jest też wbrew pozorom mimo tego tradycyjnym materiałem, ale w nowoczesnym budownictwie. Czy myśli pan, że to jest też jakaś przyszłość cegły? Materiał tradycyjny w nowoczesnym wydaniu?
Ja myślę, że nie da się, nie da się wyprzeć cegły. To znaczy cegła jest związana z, bu- z budownictwem o, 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 od tysiącleci, prawda? To jest naturalny materiał, który jest kompaktowy do przeniesienia jedną ręką, do układania, do, do, więc, więc oczywiście można robić różnego rodzaju postępy w budownictwie, jeśli chodzi o, o elementy konstrukcyjne, wypełniające, ale cegła zawsze zostanie z nami, ona zawsze będzie takim materiałem, który buduje pozytywną aurę budynku, czyli jakby ciepło, rodzinność, taką ludzką skalę. Cegła jest takim humanistycznym elementem w budownictwie, więc ja myślę, że, że nie mamy się co obawiać o to, że, że ten materiał w jakikolwiek sposób zostanie wyparty przez inne.